Cześć, witam serdecznie, zapraszam na misyjkę poboczną, która jest tutaj, mi się znalazła. I myślę, że po niej udamy się już
Być ich więcej.
z powrotem na misję główną, ale teraz posłuchajmy tego pana.
Coś się stało?
Nie, nic. Tak tylko do siebie gadam.
Widzę, że coś nie gra, ale spoko.
Po prostu nie da się nic zrobić. Jest ich zbyt wielu.
Kogo?
Renegatów, degeneratów. Pół roku temu porwali mojego syna, Ruka. A mnie zmusili do produkcji narkotyku. Przed epidemią uczyłem ich w szkole chemii. Jednego nie przepuściłem do następnej klasy.
Ale co z twoim synem?
Jest ich zakładnikiem. Jeśli spóźnię się z kolejną partią narkotyków, zabiją go.
Może trzeba tym bandziorom dać lekcję.
Ale ich jest cała banda.
Pchałem się w gorsze gówno, no i bardzo nie lubię porywaczy.
Pomożesz mi?
No, spróbuję. Gdzie trzymają Ruka?
W budynku wojskowym nad kanałem na południe od Muddy Ground, niedaleko Culvert Island. Wejście jest od St. Paul Boulevard, za rozwaloną lawetą. Tylko uważaj. Kiedyś sam tam poszedłem. Chciałem go uwolnić. Nakryli mnie. A później przynieśli odcięty palec Ruka. Dopóki te bydlaki żyją, nigdy nie dadzą nam spokoju.
Będę ostrożny.
Pójdę za tobą. Będę czekał na zewnątrz. Jak masz na imię?
Aiden.
Dziękuję, Aiden.
No dobra, musimy uratować syna tego pana.
Od pół roku trudno mi zmrużyć oko. Co oni tam robią z moim synem?
Daleko? 246. No to... No niby daleko, niby blisko, tak... Wiecie. Co ty robisz, weź, zejdź, nic normalnie. No i tu jest most, to skorzystajmy z mostu, może lepiej. Wyjdzie nam to na zdrowie, coś czuję. Bo to już jest tu. Coś już wejść, no wejście za lawetą, jest i laweta. Chyba to jest to laweta. No spokojnie dość na razie. Tu mamy zombiaka tylko.
Już go nie ma. No nie wiem. Chyba to jednak nie o tą lawetę chodziło, tak mi się coś wydaje. No, tu jest wejście. No to chodź. Kurde, muszę wziąć inną broń. Ta jest do bani. Ta się nie nadaje do tej misji. To jest broń jednoręczna. Ja nie przepadam za kij dwuręczny. O. To będzie zdecydowanie lepsze. Jeszcze żyjesz. Mówię, że się przewróć w końcu. No niby się da z alarmem, ale jak widzicie, niewiele mu to dało. Ten tu jest, no dobra, nieistotne. No i fajna misja się trafiła. Nie no, nie daje mi to żyć, muszę iść go załatwić. Maria, co ty tu robisz? Nie z tej strony, będziesz być w środku budynku. Rozumiesz? O ty. Kurde, brakuje mi mocy. Dobra. Wracamy tu, gdzie powinniśmy być.
Nie, bo później mogłoby nam przez tego jednego renegata, który został na dole, nie zaliczyć questa. Więc lepiej nie ryzykować. No dobra, tam widać taką większą jakąś zgraję. Wow, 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 to jest duży. Fuu, zdążyłem. Pięknie poleciał w kosmos. Dobra. Gładko poszło.
Dobra. Tylko oni... A, widzę go. No dobra. Jak tam się dostać? Zobaczymy. Okej, sejfik, ale nie na kod, tylko na wytrych. Nie. Poszło. Gdzie on jest? U góry. Czyli tak. On jest gdzieś tu, tylko... A nie, otwarte już są te drzwi.
Jesteś cały?
Ja... Tak.
Szprycowali cię tym gównem.
A ty co za jeden?
Aiden, twój ojciec mnie przysłał.
Ojciec? A, mój tata.
Już nic ci nie grozi, zabiorę cię do niego.
Nie.
Co?
Nie potrzebuję ciebie, ojca, ani nikogo innego. Jest mi tu dobrze. Daj mi strzykawkę.
Czekaj, masz wszystkie palce. Bandyci żadnego ci nie ucięli. To wszystko ściema?
Zostaw mnie.
Nie było żadnego porwania, tak? Nabrałeś ojca, żeby robił ci darmowe dragi.
Wynoś się stąd.
Jak mogłeś to zrobić ojcu?
Nie chciałem, dobra? To silniejsze ode mnie.
A czego chcesz teraz? Wolisz skończyć w tej dziurze niż wrócić do ojca?
Ruch! Synu! Syneczku! Nareszcie mam cię z powrotem. O co chodzi? Wszystko dobrze?
Nie było żadnego porwania.
Co?
To wszystko była ściema, łącznie z uciętym palcem.
Ale jak to? Róg, powiedz, że to nieprawda.
Próbowałem to rzucić. No próbowałem. Nie chciałem ciągle brać, ale wpadłem w ich towarzystwo. Jak o tobie wspomniałem, zajarzyli, że byłeś ich nauczycielem i to chemikiem.
Boże, Róg!
Chciałem to przerwać, skończyć, ale nie chcieli mi pozwolić. Przepraszam.
Wróć ze mną do domu. Porozmawiamy.
Naprawdę? Po tym, co zrobiłem?
Wciąż jesteś moim synem. Dziękuję.
Dobra. Kryształowa biel za nami. I powiem wam, że to tyle, że bierzemy się za, myślę, misję główną. Dobra, dzięki, do zobaczenia. Cześć.